Czy wiesz, malutka, może, jak ciebie mi brak? Czy czujesz to, co ja, gdy jestem sam? Jestem opętany jak w niewoli pies. Co jest temu winien, wiesz? Nie ma takich prostych słów, co oddadzą to, co boli mnie. Przeczucie mam, że jednak spyta ktoś, czy ta bajka się nie skończy źle. Bo tylko zazdrość żera mnie, zawsze wtedy, kiedy obok ciebie nie ma mnie. Raz jestem Dr. Jack, raz Mr. Hyde, raz formacja trwa, nie zatrzymam jej. Oko w oko wstań, co za twarz, no powiedz, boisz się. Za późno już, spadam stąd, będzie lepiej, jak zapomnisz mnie. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. Zdarza się mi być na kraju, jest jak jest. Dziwne wizje wchodzą niepożądanie. Pragniesz kogoś bardziej, żegnaj więc. Nie chcesz się tłumaczyć, no to odwal się. Ochoty nie mam słuchać i stać, na milczenie nie stać mnie. Przechodzi nas oboje zimny dreszcz, czy ta bajka się nie skończy źle? A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. Oko w oko stań, co za twarz, no powiedz, boisz się. Za późno już, spalam stąd, będzie lepiej, jak zapomnisz mnie. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć Ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. Pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się.